Poniedziałek widać, że złoty jest nieco słabszy, co może nieco dziwić osoby, które oczekiwałyby większego optymizmu rynków finansowych w kontekście już tego zaprzysiężenia nowego rządu, premiera Donalda Tuska, co może mieć miejsce najpóźniej tak do środy, a realnie wtorek. Natomiast pamiętajmy o czymś takim, że rynki finansowe działają na zasadzie schematu kup plotki, sprzedaj fakty. I to widać było chociażby w piątek, kiedy to mieliśmy informację o tym, że Komisja Europejska najpewniej przyzna tak 5 miliardów euro Polsce w ramach programu KPO, czyli przyzna tak wcześniej, tak, te pieniądze wpłyną jeszcze w grudniu i reakcji nie ma. Tak, reakcji nie ma, widać, że rynek już zdyskontował te pozytywne informacje w kursie złotego i teraz może być bardziej wrażliwy na jakieś negatywy. A tutaj przypomnijmy o tym, że w programie nowego rządu, przynajmniej polityków nowego rządu, premiera Tuska, był punkt dotyczący odwołania prezesa NBP. No i powstaje pytanie, czy taki temat będzie przez polityków tutaj nowego rządu poruszany w najbliższych tygodniach, czy też nie będzie. W każdym razie, jeżeli ten temat dziś będzie się pojawiał, czy w mediach polskich, czy zagranicznych, może być to pretekst do tego, żeby złoty się osłabił. Paradoksalnie interes w tym, żeby złoty był teraz, czyli do końca roku słabszy, może mieć też sam Narodowy Bank Polski, bo tutaj mówi się o tym, że o ile wcześniej był prognozowany w tym roku zysk NBP, teraz mówi się o sporej stracie. Przypomnę, że to wszystko zależy od tego, jaki jest kurs złotego. Im jest złoty słabszy, tym szanse na zysk NBP są większe, im mocniejszy, tym odwrotnie. A te pieniądze z NBP oczywiście zasilają budżet, więc pytanie, czy właśnie tutaj nie zobaczymy jakiejś słabości złotego w końcu roku. Natomiast jeżeli chodzi o te czynniki globalne, które w tym tygodniu są ważne, to przypomnę tylko, że mamy dwie ważne tak, punkty kalendarza, czyli amerykański Fed. Tutaj komunikat z posiedzenia w środę wieczorem i w czwartek po południu Europejski Bank Centralny. Tutaj również komunikat z posiedzenia. Oczywiście ważniejszy będzie Fed, a z tego powodu, że rynek ostatnio oczekiwał tutaj dość dużych posunięć Fedu w przyszłym roku. Nie tak dawno była mowa o tym, że możemy mieć aż 5 obniżek stóp procentowych po danych z rynku pracy, które były w piątek i były nieco lepsze. To się już zmieniło w stronę tylko 4 obniżek i to od maja, a nie od marca. No ale zobaczymy, co po prostu tutaj decydenci w Fedzie nam powiedzą, jakie będą projekcje makroekonomiczne. No i istnieje pewien pretekst do tego, żeby właśnie dolar nieco zyskał w kontekście tego przekazu z Fedu, który nie musi być aż takiej głębi, na co rynki do tej pory liczyły. Więc pretekst do mocniejszego dolara również może mieć to przełożenie na sytuację w kraju, czyli wyższe kursy pary dolar-złoty, nawet okolice 4 złotych i 10 groszy.